Tak to bywa, że nasza dzisiejsza zabawa polegała na tym, że oprócz tego, że bawicie się tutaj na boisku, to również ważne jest to, co działo się na trybunach. Moi drodzy, słów kilka o nagrodach. Drużyna Ciekawa, bardzo fajna nagroda. Powiem jeszcze, kto będzie wręczał wam piękne puchary oraz medale. I bardzo was proszę o oklaski. Oczywiście zaczniemy oczywiście, tylko jazda. <laughs> Nie no, oczywiście żyli zna, ale zaczniemy od czwartego miejsca. 124 punkty i gimnazjum numer 25. No to panowie teraz co, wręczamy czy po wszystkich wynikach? Dobrze. Trzecie miejsce. 125 punktów. Gimnazjum numer 2. Miejsce drugie. 126 punktów. Gimnazjum numer 13. I oczywiście miejsce pierwsze, 127 punktów, gimnazjum numer